Witajcie! dwadzieścia subskrypcji. Oto moje betibeti, a oto jest respawn Tibeti. Jakieś niepotrzebne rzeczy, co wy tam macie, ale żaba musi być i chustki. Chociaż żaba to tak średnio. <clears throat> A do wyjaśnienia, co to jest betibeti? To jest... To jest takie coś. I można to... No, tak sobie robić i to ogólnie rękawiczka z mąką. Hmm. Trzeba jakikolwiek położyć tu betibeti. No i do lodówki i będzie się respawnować betibeti. Chociaż, chociaż nie wiem, bo wcześniej był inny respawn betibeti, więc nie wiem, czy do końca ten, ale powinien chyba. Jeśli nie wiem, może to żart, nie wiem. I tak mówiłem, <clears throat> że ten film jest troszkę taki dłuższy, bo, bo będzie dłuższy, bo ja tak chcę. To, to nie tego. Ja mam pamiątkę z wakacji. Jakich z wakacji, kurczę? To jest pamiątka z dzisiejszej wycieczki szkolnej. Wieliczka. I coś jeszcze? Chcecie? Może jeszcze jakby dla niewidzących. To mój pokój jest. Trochę tu bałagan. Musiałbym posprzątać. Nie pytajcie, co ja tu robię z małpami. <clears throat> Eksperymenty. A tu mamy tabliczkę do uczenia się. <clears throat> I teraz te, ten betibeti, bo ten to jest wojownik, król, a ten to może być kto chcecie. Zastępca króla, kto chce, albo możecie nie rysować buzi. Ja tylko tak dla fajności. Muszę iść do lodówki. siedem godzin później jesteśmy. Otóż patrzcie na moją kuchnię. Coś, coś. Wystarczy, że go wsadzę do lodówki. I se tam leży. Będzie fajnie. Chociaż z wodą bym wolał, bo się by zamroził, ale może pęknąć. <clears throat> Bo raz tak zrobiłem. No, to w sumie tyle. Ale jeszcze bym wam pokazał fajny długopis. Czarny. Nie wiem czemu, ale chcę.
Oczywiście to tak wygląda mniej więcej moje studio. No. Tu ogólnie możemy sobie posprzątać. I pamiętajcie o subskrypcji, bo to jest najważniejsza rzecz. dwadzieścia subskrypcji to się na, należy porządny film. Następnie dobijamy do czterdziestu subskrypcji. A jak będziemy mieli czterdzieści, to będzie sto subskrypcji. I co wam chciałem powiedzieć, że jak będzie fajnych subskrypcji, jak będzie dużo subskrypcji, to będą fajne filmy i będzie, będę częściej nagrywał. No bo teraz to zauważyłem, że mnie więcej osób zasubskrybowało, więc mój kanał się jakoś rozwija. I, i teraz no to może będą memy, jak odkryję coś, albo będę sam udawał na kartkach. Wiem, że może to niezbyt normalne, ale jakby coś, to, to piszcie komentarze też i możecie dawać łapki w górę i co tam chcecie. No. No i to tyle. Cześć, papa. Subskrypcja.